Mikey, wstawaj!
Czuję się fatalnie. Niepotrzebnie jadłem wieczorem tę pizzę z chili i cappuccino. Co to? Jestem mutantem!
Dopiero teraz zakumał?
Chłopaki, zobaczcie! Mam na głowie jakieś krosty!
Ohyda! To jakiś masakryczny trądzik. Wyglądasz jak gigantyczny kiszony ogór.
Wyluzuj, Mikey. Tak bywa w okresie dojrzewania.
Też tak miałeś?
Nigdy w życiu.
April! April!
Leo? Wiesz, która jest godzina?
Hej, chciałem pogadać.
Nie możesz zaczekać do rana?
Poznałem dziewczynę.
Dobra, opowiadaj.
Tak, jest bardzo fajna. Zna się na wschodnich sztukach walki i jest w klanie stopy.
Czyś ty oszalał?
Ale ona jest inna, jest...
Z klanu stopy.
Tak, ale ona jest...
Z klanu stopy!
Słuchaj, wiem, że nie powinienem się z nią zadawać.
Tak, to się zgadza. A wiesz dlaczego? Dlatego, że jest z klanu stopy!
April, ona jest spoko, a ja mam dość tej całej odpowiedzialności. Nie mogę się czasem dobrze bawić?
Więc czego ona od ciebie chce?
Nie jestem pewien. Mamy się spotkać w wieżowcu Byerly. Powiedziała, że ma jakiś plan.
Tak, może na przykład chce cię zepchnąć z dachu. Pakujesz się w pułapkę.
Nie wydaje mi się. Jest w niej iskierka dobra, wiem o tym. Poczułem to.
Obyś się nie mylił.
Niech ci będzie!
Okej?
Zjadłem za dużo sera. Przygotujcie się, bo za chwileczkę padnie nowy rekord! Nasz zawodnik przeskoczy przez 3 żółwie ninja!
Naprawdę nie wiem, dlaczego dałem się na to namówić.
Ha! Bujakasza!
Co znaczą te dzikie wrzaski?
Sensei!
Ile razy wam tłumaczyłem, żebyście tu nie jeździli na deskorolce?
Ani razu, sensei.
Bo to chyba oczywiste.
Masz rację, sensei. Takie zachowanie jest niedopuszczalne. Wiemy, że zasłużyliśmy na karę. Łagodną?
A na czym konkretnie miałaby ona polegać?
No, może powinniśmy posprzątać po sobie? A potem przemyśleć swoje postępowanie.
Tak,
Zdecydowanie, niezła nauczka.
Luzik.
A co powiecie na tygodniowy szlaban?
O, to chyba nie bardzo.
A tamten pomysł był lepszy.
Od razu tak może następnym razem.
Macie tygodniowy szlaban.
Wiem, że nie można jej ufać. A z drugiej strony odnoszę wrażenie, że ona naprawdę ma go powyżej uszu.
Pewnie jej zależy, żebyś tak myślał.
Być może, ale... Ach, sensei, czy to możliwe, że ona mówi prawdę?
Kto wie, Leo, czasem zawiera się sojusze z wrogiem. Jednak pamiętaj, że każda kunoichi szkoli się w technikach manipulacji.
Czyli albo nas oszukuje, albo mówi prawdę.
Zgadza się. Słuchaj, co mówi ci instynkt. Ale najpierw zapytaj siebie, czy jesteś w stanie odróżnić prawdę od własnych pobożnych życzeń.
Więc mam polegać na instynkcie, ale zakładać, że się myli.
Dokładnie.
<laughs> Dziękuję, sensei.
Wow, to musi być dobra rada, skoro kompletnie nic z tego nie zrozumiałem.
Panowie, poważnie? Zawrzemy sojusz z Karai? Nie ma mowy! Dlaczego my w ogóle o tym gadamy?
Szkoda, że nie można jej ufać. Miło byłoby mieć w swoim gronie kunoichi.
Hello, nie zapomniałeś o mnie?
Nie no, chodziło mi o prawdziwą. To znaczy, ty też jesteś prawdziwa, ale Kara jest lepsza. To znaczy, nie to, że lepsza, ale doświadczona. Czy wam też jest gorąco?
Nie przejmuj się, rozumiem. Jest waszym śmiertelnym wrogiem, ale hej, jest ładniutka.
Nie no, skąd? Ty jesteś ładniejsza. Znaczy, nie w mojej opinii, ale nie jesteś paskudna, po prostu ja...
Nie broń się, podziękujesz mi później.
Ja to ci mówię, że nigdy się nie zakocham. Nie ma mowy, nie ma bata. Tego żółwia interesuje tylko jedna, jedyna rzecz. Ninjowanie. Oh yeah!
Yo, ninja! A co jeśli przeciwnik spuści ci lanie?
Raf!
Pranie skorup! <laughs> Pięknie! Nieźle, jeszcze trochę, dawaj!
Jeszcze!
Wow! Wszystko w porządku?
Wow! Przywódca Leonardo! Wojownik Rafael! Wynalazca Donatello i rozkoszniak Michelangelo!
Wow, tak, to ja! Hej, ona nas kojarzy!
Znalazłam was! Naprawdę was znalazłam! Legendarnych żółwich wojowników! To jest po prostu totalny wylot!
My? Legendami? Chyba coś ci się pomerdało. Nikt o nas nawet nie słyszał.
Nikt o was nie wie na razie. Ale jestem z przyszłości i wow! Jesteście normalnie mega gwiazdami. Spotkanie z wami jest znacznie lepsze niż z Dżingis Khanem, czy Billym the Kidem, czy Sokratesem.
Błagam. Twierdzisz, że jesteś z przyszłości, a o nas piszą w podręcznikach historii? I oczekujesz, że w to uwierzymy?
Tak! Ocaliliście świat! Nie jeden raz!
Odlot! Trójeczka!
Serwus, jestem Michelangelo, ale możesz mi mówić Mikey. Angelo, mam na drugie. Zdradzisz mi swoje? Niech zgadnę. Miss przyszłości? Amazońska księżniczka? Wojowniczy cud?
Nie. Nazywam się René. Jestem władczynią czasu. Okej, w zasadzie młodszą władczynią czasu na stażu.
Ścieżka wojny.
Chłopaki, obczajcie to! Te maleństwa pomogą nam pokonać każdego wroga.
To fajnie.
Dziś w nocy wykombinowałem, jak zrobić mini bomby dymne. Wow! Żeby je zrobić, muszę ostrożnie wywiercić w jajku dwie dziurki, wydmuchać zawartość, zaczekać, aż wyschnie, wsypać proch i zakleić woskiem oba otworki.
Bla, bla, naukowa gadka. Jeszcze raz!
Właśnie próbuję wam wytłumaczyć, że są bardzo pracochłonne, więc musimy je oszczędzać.
Czas na śniadanko! Kto chce omlet?
Omlet? Majki, nie!
Może za długo leżały w lodówce.
To nie są jaja Majki, tylko specjalne bomby ninja.
Ale numer! To najlepszy dzień mojego życia!
Majki, przestań!
Chyba aż cię cmoknę. Kochany jesteś.
Ziut nie może na to patrzeć! Ziut, ziut!
Krognardowi nic nie jest! Żelazne kolce nic nie znaczą dla moich słynnych mięśni i klaty!
Nie mogę uwierzyć, że patrzę, jak Krognard zgina klatą żelazne kolce i wciąż jestem tak znudzony. Ha, zaczynam się martwić, że to jakaś choroba. Potrzebna mi pomoc!
Gdzieś skoczyć? Właśnie ćwiczyliśmy. Chcesz się przyłączyć?
Majki! Wynocha! Już!
Nie mam czasu na rozrywki, Majki. Wciąż pracuję nad antymutagenem dla Karai. Jeśli zdołam replikować główną sekwencję chemiczną, skatalizuję reakcję niezbędną do nadpisania kwasu detoks.
Najwyższy wynik, jak zwykle. Ej, yo, Majki! Skoczymy gdzieś?
Ale nieźle! Tak!
Ale wypas!
Nieźle!
Tak!
Tak!
A potem złapałem Sai i skróciłem krangobota o głowę. Bam! Niezły czad!
Tak, a ja wykorzystałem swoją obszerną wiedzę naukową, żeby zniszczyć portal do innego wymiaru. To też wyczesana akcja, nie?
A co z mistrzem Splinterem? Szkoda, że nie widziałem, jak załatwia Shreddera.
Tak, ale nie zapominajmy o twarogowym demonie! Gdybyśmy go nie wrzucili do mikrofali, ziemia utonęłaby w żywym serze! Ha!
Powtarzam ci 45. raz, Mikey. Twarogowy demon nie istnieje i nigdy nie istniał.
Widziałeś go, Mondralo?
Nie!
No to ciekawe, skąd wiesz, ha?
Cicho, ja się nie odzywam przecież. To nie ja. Cii, przestańcie. Cicho. Ha! Sensei!
Skąd wracacie, chłopcy?
Znikąd.
A co znaczą te wszystkie siniaki?
Tak, tego, no ten wpadliśmy
pod...
Wielgachny
traktor.
Wpadliśmy pod traktor?
Niby co miałem powiedzieć? Furmankę, kaktus, latający spodek?
Wystarczy! Powiedzcie mi, co się stało.
Więc rzuciłem w niego gorącą pizzą i zwiałem.
Sprytne posunięcie, Michelangelo. Ale i tak bardzo się na was zawiodłem. Pierwsza zasada wojownika ninja brzmi: nikomu nie robić krzywdy. Chyba że tak trzeba, to wtedy robić dużą krzywdę.
Masz rację, sensei. Tym razem ostro nabroiliśmy.
A zatem, jaka kara byłaby dla was odpowiednia?
Musimy po sobie posprzątać.
Tak. Powstrzymajcie tego Stockman Poda.
Ale sensei, gość już nam przetrzepał skorupy. A teraz jest jeszcze silniejszy. Jak mamy go powstrzymać?
Już wiem! Załatwię go fangą w nos!
Bezmyślna siła tutaj nie wystarczy. Musicie polegać na doświadczeniu poprzedników.
Bardzo przepraszam, sensei, ale ninja nigdy nie walczyli z przeciwnikami w pancerzach. To znaczy, ninja zawsze walczyli z przeciwnikami w pancerzach.
Nieźle wybrnął.
Sensei, w czym tkwi ich sekret?
Rozumieli, że nie toczą walki z pancerzem, tylko z osobą, która jest w środku.
Dlaczego wszyscy tak na siebie patrzymy?
Wiele do życzenia.
Niezły wypas, co? 3 Bradfordy za cenę jednego holotrenera.
To było niesamowite, April! Materialne hologramy! Genialne!
Ech, jakieś to było słabe. Może trochę podkręć poziom.
Mogę zaprogramować walkę, gdzie przeciwnik będzie w stanie blip, połamać ci kości, jeśli chcesz.
Innym razem.
Mocą mojego umysłu życzę sobie potrójnego wieśburgera z frytkami i szejkiem!
Ziom, jak ja lubię tę kuchenkę myślofalową! Dostawa krótsza niż poniżej 30 minut!
O, jesteś skrzywiony, Mikey.
Spokojnie, Donnie, mam dziś dobry humor, więc ci odpuszczę.
Nie rób dla mnie wyjątku, Raph. Kto wie, może to dzisiaj ja odpuszczę tobie, no bo wiesz, a ty mi nie.
Najgorsza odzywka bojowa w historii.
Chodźmy.
Hej, wygrałem! April, widziałaś?
Pomachaj Majkiemu!
Hej, Majki!
Donnie, <laughs> genialne! W ogóle nie poruszał ustami. Jest jak marionetka, która podkłada głos samej sobie. Zaraz.
Jamę? Rafael, wystarczy.
Dzięki, że mi odpuściłeś.
Śmiem twierdzić, iż ten pluton zareaguje wręcz wyśmienicie z glutaminianem sodu. A pani jak sądzi profesor Lodokiciu? Dodajmy zatem ten roztwór kolokwialny do antymutagenu do niego.
Mikey!
Poprzewracało ci się w skorupie! Zechciej zachować odpowiedni ton, młodzieńcze!
Robiłem ten antymutagen przez wiele miesięcy! Jeśli go zmarnowałeś, przysięgam, że...
Wyluzuj porciach, wiem co robię.
O nie, Mikey! Zaraz wybuchnie!
Znosiłem wasze wybryki przez długi czas, ale tym razem się doigraliście!
Zaraz wkroczysz do świata bólu, Mikey.
Niezły tekst jak na kogoś z tak ubogim słownictwem, Raph.
Na pewno jesteś gotowy?
Nabijasz się? Jestem gotów od urodzenia.
Okej, panie Murakami.
Pyszne pizza gyoza. Bardzo proszę.
Heh, pomyślałem, że się przyłączę.
Nie mówiłeś przypadkiem, że jesteś zbyt zdołowany, żeby w to grać?
Co za pyszności!
Odkąd je dla was wynalazłem, klienci walą do restauracji drzwiami i oknami.
Kolana wyżej, Leonardo. Rozciągnij się, Michelangelo. Rafael, to ma być Koho Tenkai? Ja bym tego tak nie nazwał. Jamę! Chcielibyście mi o czymś powiedzieć?
Chcielibyśmy ci o czymś powiedzieć? <laughs> Nie.
Sprawiacie wrażenie zmęczonych.
A skąd?
Wcale nie!
Rzeźcy jak zawsze!
Więc nie macie nic przeciwko małemu Randori. Mam nadzieję, że teraz zdajecie sobie sprawę, iż nie tylko prawda bywa bolesna.
Nie! Nie możesz! Nie! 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 Mój pierścień nieskończonej odlotowości mnie nie uratował. Pomści mnie. Pomści ukochanego elfa.
Wyluzuj, Mikey. Twój elf ma się dobrze. Do czasu. Ale znienacka twoja drużyna pada ofiarą ataku paskudnych małpogoblinów! Musicie wyrzucić dwa albo więcej, żeby was nie pogryzły.
20!
1?
Ktoś tu chyba zaliczył totalną wtopę!
Ukąsił cię małpogoblin. Drużyna Rafa traci 11 punktów zdrowia!
11? Dawaj to! Użyję premii +3 do magicznego miecza.
Czym się zajmujecie?
To gra Labirynty i Mutanty. Znaleźliśmy ją w śmietniku na powierzchni.
Gra planszowa? Myślicie, że mutagen znajdzie się sam?
Ale sensei, przecież pokonaliśmy Krangów i wojska Shreddera. Chyba przysługuje nam jeden dzień odpoczynku.
Nie rozumiem, dlaczego gracie w grę fantasy, skoro wasze życie i tak jest fantastyczne.
Moja kolej! Wasz ulubiony elf też chce walczyć ze śmierdzącymi goblinami?
Nie ruszaj się, Raf. Chyba jest zwichnięta. Przez jakiś czas będziesz musiał ją oszczędzać, żeby wyzdrowieć.
Tym zajmę się później. Na razie myślę przede wszystkim o słodkiej zemście.
Już raz dowiedliście swojej głupoty. Nie musicie jej udowadniać po raz drugi.
Sensei, musimy zdobyć jednego z tych pasożytów umysłu. Tylko tak Donnie może opracować lekarstwo dla Karai.
Doceniam wasze dobre chęci, ale pamiętajcie, że wasze życie jest dla mnie równie ważne, moje dzieci. Właśnie dlatego żadnych misji, dopóki Raf nie wyleczy nogi.
O nie!
Sensei, nie każ innym siedzieć bezczynnie ze względu na mnie.
Przykro mi, już podjąłem decyzję. Odpoczywaj i nabieraj siły, synu.
Sorki, panowie.
To nie twoja wina, Raf. Jak się okazuje, nie do końca możemy polegać na technologii.
No to co w takim razie proponujesz?
Było nas za dużo. Muszę to załatwić sam. Bez żadnych gadżetów. Po cichu.
Bez nas?
Okej, jeśli wolisz, możesz obserwować okolice z dachu.
Ale ja też chcę brać udział w akcji.
Zaufaj nam, już my się wszystkim zajmiemy. Słowo żółwia.
Mam tutaj sterczyć północy jak kołek? Coś wam się pomyliło.
Spokojnie, wszystko dobrze. Te androidy chyba się ładują?
Dziwaczne. Ciekawe, czy w środku siedzą krangowie.
<laughs> Rany! Mają takie miękkie, gumowate gęby. Patrzcie! Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Głupi Donnie, bla, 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 bla.
Przestań! Musimy spadać, zanim się obudzą.
April? A ty co uskuteczniasz?
Mówiłam, nie będę tam bezczynnie czekać.
Zgoda, tylko bądź cicho. Trzymaj się blisko i nie pozwól, żeby Majki czegokolwiek dotykał.
To nie ja!
Wykazaliście się mądrością i zdolnościami w walce ze Stockman Podem. Jestem z was bardzo dumny.
Czy to znaczy, że już nie mamy szlabanu?
Tak. Ale najpierw Randori!